Uderzymy?
Idźmy gdziekolwiek, byleby nie kurwa ja do domu psa pójdę, on nudzi się.
Bo ty na dwudziestej na Lewityna teraz.
No to chodź do mnie, Oskar. To pogramy sobie w G T A pięć online.
A ja nie chcę.
No chodź do mnie.
Nie, są wakacje, ja chcę być na dworze, nie w domu siedzieć cały czas.
Ale pogramy parę minut i przyjdziemy.
No.
Ja.
Chodźmy.
Drugi raz już zabrzmiłeś.
Przepraszam.
Okej, wybaczam ci, wybaczam.
Już, Dawid, bo mi sysz koczka.
Wybaczam ci.
No, ale co mi wybaczasz?
O, to ja Że jesteś taki
Ja nic nie zrobiłem.
Że jesteś Pokemonem.
psychiczny.
Julek, no zagrajmy chwilę.
Witam widzów, robimy Urela. Urela na lewitego, Urela na placu. Robimy Urela na placu, widzowie, Urela. Hejka widzowie, siemano. Siemano Bumek, yy, co gadam, Bumek, yy, yy, ten, <laughs> nie, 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 yy, Bumek, nie Bumek, yy, Guzo, Guzo. Przepraszam, Guzo, pomyliła mi się. <laughs> Strzelamy. Dlaczego wstawiłeś zdjęcie z dziesięciolatkami? Ej, to napisał na live, dlaczego wstawiłem zdjęcie na Instagrama z dziesięciolatkami. Oni mają dziesięć lat. Jeden ma trzy, szesnaście, trzynaście, szesnaście, czternaście i trzynaście. I Oskar ma, Oskar ma szesnaście. Podaj, Max. Gramy, gramy. Oskar! Max! Nie pokazuj mi pokera!
Ale to nie jest paker. Wskazujący.
Dawaj, chodź, gramy. Gramy, Max, chodź. Podaj.
Chce mi się grać, Nikola nie rozumie. Nie chcę ci się teraz do Maka.
Nikola, czego ci się nie chce, bo się zemszczę.
Ale nie.
<laughs>
Na nogach i wrócić tu.
Mogę.
No to idź.
Nie, bo nie.
Nie, bo co? Bo nie chcę ci się.
Bo nie pójdę sama.
To my pójdziemy. To y, Dawid pójdzie z tobą.
Nie, nie z Dawidem.
Nie.
Nie.
Ej, nie rzucaj we mnie.
No nic ci nie robię.
Rzuciłeś we mnie kamykiem.
To coś gwiazdek, Jezus, w końcu.
Bo ci nie chcę iść samej.
No.
Pójdę z nią.
No to idziecie.
Nie, ja nigdzie nie idę.
To weź mi od razu historię.
Trzymajcie się! Bungee! Bu, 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 bu!